Tak wyglądam, jak zjem kilogram spermy. A, myślałeś, że otworzę te drzwi? Nie ma chuju jebany. Subskrypcja, łapka, kurwo jebana i idę dalej. Słyszysz, kurwa cieciu jebany? No. Witajcie, moi drodzy, z tej strony Cwel, kurwa, pedał. Dużo można powiedzieć o mnie. A dlaczego byście zapytali, Brzydal, czemu jesteś kurwą, cwelem i szmatą? Odpowiedź jest bardzo prosta. Ten odcinek już nagrałem. Ale kurwa, rozjebałem znowu audio. I kurwa, było gówniane audio wszędzie, więc nagrywam to po raz drugi. Uff. Subskrybent nowy, dziękuję, dołączył do mnie wczoraj. Bardzo ci dziękuję. Idziemy kurwa do tej szmaty jebanej, kurwa. Patrzcie, mam te w kurwę jebane zęby. Dobra. Co to kurwa jest? O co tu kurwa chodzi? Dobra, jebać to kurwa. Zapytacie, czemu jestem taką kurwą, cwelem i szmatą? Mianowicie ten odcinek... Kurwa, mówiłem o tym, że przyszedłem ten odcinek. Co jeszcze mówiłem? Zajebisty sweter. Pewnie, że go kupiłem, kurwa, bo jestem skurwysynem, co ma dwie prace. I kurwa chuj, zajebisty jest ten sweter. Jest świąteczna atmosfera, a więc jako, że jest świąteczna atmosfera, to mam dla ciebie prezent, widzu, kurwa. Widzu, widzę, kurwa. Zostały tak naprawdę, zostały nam dwa odcinki ze Spooky's Jump Scare Mansion i oba będą w tym tygodniu. To jest pierwszy, ponieważ przechodzimy dzisiaj. Będzie trochę dłuższy odcinek, przechodzimy 200 pięter. Spróbuję to zmontować, żeby to było szybkie. Tym bardziej, że no kurwa mać, chcąc nie chcąc już wiem, co tu się kurwa wydarzy. No sorry kurwa. Pierdolę, jestem taką dziwką szmatą. Postaram się kurwa jakieś, nie wiem, emocje wprowadzić do tego odcinka. W dupę jebanym, bo tamten może był trochę stypiarski. Może nie, może tak, chuj wie, wy się nie dowiecie, ja się kurwa nie dowiem. Ważne pytanie. Znaczy w sumie, kurwa, nie wiem na ile są moi komentujący widzowie zorientowani w moim kontencie, w moim kanale, ale wydaje mi się, że kiedyś byłem śmieszniejszy. O, był jeden z ważnych tematów, który podjąłem w ostatnim filmie. To, że wydaje mi się, że ten... No, czekajcie. Przetłumaczę to gówno, przejdę tu i zaraz będę pierdolił. Ta stara placówka jest jakimś cudem gorsza niż nowa placówka GL Labs. W każdym razie, pomimo tego wydaje się, że została ona zbudowana z o wiele większym budżetem niż te nowe laboratorium. Nic nie działa tak, jak powinno. Widzę, dlaczego została tak szybko opuszczona. Zastanawiam się, czy naprawdę jest tutaj cokolwiek, co jest warte zachowania. Salwage'owania.
Szybko to ogarniemy. I tak. I będę pierdolił dalej, bo kurwa jestem zły na świat. Ta placówka jest całkiem dziwna. Niektóre z wyposażenia nie działa tak jak powinno, tak jakby zostało stworzone dla osób bez rąk. Oraz nie wiem, czy to wina zawodzącej elektroniki, ale prąd tutaj cały czas się wywala i dziwne odgłosy nadchodzą z wentylacji. Kurwa, no ile jeszcze tych ścian zajebanych, tak, i tu muszę teraz się wpierdolić. Spooky powiedziała, że są tutaj rzeczy, które powinniśmy zabrać z tego miejsca. Zaczynam się martwić, że wolny potwór, loose specimen, może być na liście tych rzeczy, które mamy odzyskać. Właśnie się wyłączył prąd znowu. Czy tutaj naprawdę wszystko jest zepsute? Tu jest jeszcze jedna. Nie wiem, co robić. Nie mogę myśleć trzeźwo. Czuję się dziwnie. Chowam się od tego czegoś. Wydaje mi się, jakby coś rosło mi na skórze. Nie zdrapałem tego wystarczająco szybko i teraz tracę bardzo dużo krwi. Musisz trzymać to blisko. To staje się czymś innym, kiedy będzie za daleko. Coś, przed czym nie mogę uciec. I tu jest to gówno. I ja teraz nie wiem. Tak. Mnie to coś napadło, ale właśnie kurwa i tu jest to. Ja nie mam pojęcia, co to kurwa było. I to chyba mnie tutaj już przestaje gonić od razu. I ja nie mam pojęcia, co to kurwa jest. Czy może tu był jeszcze jakiś ending, który mogłem zrobić? No idea. Ale no. Nie jak bardzo jesteś zorientowany w tym kanale, ale wydaje mi się, że kiedyś byłem śmieszniejszy. Tak mi się wydaje. Że te filmy były jakieś zabawniejsze. Teraz są takie kurwa... Ja se pierdolę, se gadam. No jakby co mam robić, nie? Chodzę kurwa po takich samych pokojach przez pierdolone kurwa godzinę. No w sensie wcześniej pół godziny, ale teraz kurwa oczywiście już jest pierdolona godzina, jak będę chodził po tych pokojach zajebanych kurwa szczochem.
Takie już chyba jest moje życie, kurwa. Jest chujowe. No ale co z tego? Wyjebane w to. O, ciekawa rzecz, że pół roku już prowadzę ten kanał. No, to jest akurat dzikie. O tym mogę więcej pogadać. Kurwa, bo to jest dla mnie niesamowite, bo ja generalnie jestem człowiekiem, który bardzo dużo miał hobby. Ja chyba o tym opowiadałem na którymś odcinku, że dużo miałem hobby i taki słomiany zapał mnie cechował, że kurwa brałem się za coś, ale tak nie zostawałem z tym na długo. Właściwie miałem powiedzieć, że długo tego gówna nie było. Że nie zostawałem z tym na długo, tylko że tak, wiecie. Zaczynałem coś i chuj, i padało. No zresztą tak jak ten kanał, on miał dokładnie to samo, bo tego możesz nie wiedzieć, ale no, ale ten kanał generalnie miał już 3 różne kontenty. Pierwszy film na tym kanale, który, znaczy, kurwa, pierwszego to nie zobaczycie, bo to jest film, jak miałem 14 lat i grałem z Rainbow Sixa i się kurwa wyzywaliśmy. Takie śmieszne momenty, kompilacje. A to było w sumie nawet spokojny film. Może kiedyś go dam na publiczny. To był pierwszy filmik. Drugi był projekt na informatykę, jak gotuję makaron. On też jest prywatny, choć to też jest taki, no okej, jest film. Nie jest jakiś najgorszy w chuj. I potem był film numer 3. I to był ten, który jest aktualnie publiczny, bo jestem z niego w sumie zajebiście dumny. Czyli film z fabuły Paydaya, która nie doczekała się nigdy kontynuacji, bo ja pierdolę, to było naprawdę tak męczące gówno, że w chuj czasu musiałem poświęcić na zrobienie tego filmu i na nagranie tych heistów, i na... Co to kurwa jest? A dobra, ja właśnie tego cwela. I na nagranie tych heistów, bo tam leciał w końcu jakiś tam mój gameplay z tych napadów. I na, wiecie, przeczytanie tej fabuły, czyli zrobienie researchu. Po nagranie mojego audio, napisanie skryptu, bo to, wiecie, jak są takie odcinki, kurwa, w których się gada, tam kurwa się gada głupoty, Także wiecie, że jakiś tam overlip się wrzuca na film, no to warto napisać skrypt, żeby się nie jąkać. Tak jak się tutaj czasami jąkam w trakcie tłumaczenia. Lepiej tego nie robić. Więc wiecie, to pożerało w chuj czasu i jeszcze potem montaż tego całego gówna, który zajmował też w kurwę. Był za ambitny projekt, żeby dokończyć to. Poza tym nie cieszyłoby mnie to. Po jednym odcinku czułem, cieszyło mnie to. Cieszył mnie jeden odcinek z tego. Kurwa, gdzie jest ten cel? A jebać. Cieszył mnie jeden odcinek z tego, bo się mogłem tak wyżyć artystycznie. Bo to jest też ten mój słowiany zapał, że ja jakby zawsze lubiłem robić te filmy, tylko ja się szybko wypalałem. A te takie zamiłowanie do tworzenia myślę, że zawsze we mnie było. Odkąd byłem mały, to rysowałem sobie jakieś gówna i malowałem jakieś gówna, mimo że w sumie teraz to nie mam talentu plastycznego, tak poza robieniem jakichś grafik komputerowych tutaj. No bo wiadomo, grafiki komputerowe to jest bardziej, bardziej pomysł niż taka czysto techniczna praca rąk. Więc tym jestem całkiem chujowy. Choć jak się staram, tak się w chujsko fokusuję, to wszystko dam radę zrobić. Ja w ogóle odkąd pamiętam tworzę filmy. Ale jest akurat pojebane. Bo jak byłem mały, taki w chuj mały, w sensie mówię, około 10 lat, 11, jak dostałem laptopa, to zaczynałem swoje pierwsze odcinki, filmy do tworzenia. I to akurat był content, który był fajny i on mnie wtedy w chuj jarał i szczerze, dalej byłbym w stanie coś takiego robić. To był filmik o... Kurwa. Szczerze, pamiętam, że nagrałem kiedyś odcinek z CS-a w Minecrafcie, bo kiedyś bardzo chciałem grać w CS-a, ale niestety mój sprzęt mi na to nie pozwalał. Pamiętam, że nagrałem na pewno filmik z Team Fortressa, jak na jednej mapie Community Trade Minecraft pokazuje ciekawostki i takie easter eggi, które są pojebane, ale też to było fajne. To chyba tyle, co pamiętam z tego pierwszego kanału. I ja naprawdę bym te filmy sobie teraz zobaczył po takim czasie, ale niestety wszystkie zostały przeze mnie usunięte, ponieważ ludzie się, no wiadomo jak to jest kurwa w podstawówkach, że no śmieją się kurwa ludzie z ciebie, jak coś robisz. I mnie to wtedy w chuj bolało. Strasznie mnie to bolało, jak się ktoś ze mnie wyśmiewał. Teraz już w chuju mam to w sumie.
Dlatego, wiecie, jak miałem taką pierwszą styczność z YouTube'em i sobie tam robiłem te swoje gówna i ludzie się ze mnie wyśmiewali, to bardzo się stresowałem i po prostu pewnego dnia, wiecie, ktoś tam kurwa na przerwie pewnie zaczął puszczać jakieś moje filmy i się śmiać i ja to widziałem i usunąłem to wszystko. Zamiast dać na prywatny, to nie wiem, byłem w takim amoku, w takim kurwa strachu, że po prostu usunąłem to. Nie wiem, było pojebane i strasznie żałuję, że to zrobiłem. No ale już chuj. Więc nie ma już tych filmów. Co to kurwa takie jest? A, ta szmata jebana. Jebać cię w dupę, dziwko. I potem prowadziłem kilka innych kanałów. Potem prowadziłem kanał chyba z Fortnite'a Ratowania Świata. I to był kanał, w którym robiłem tutoriale do filmów. Znaczy do filmów, tutoriale do filmów, co ja pierdolę. Tutoriale i na przykład recenzje postaci. To był też zajebisty kanał. I on sobie dobrze radził. I nie zgadnijcie, też nie ma tych filmów. Czemu? Powód bardzo podobny. Co to jest? Mhm. W każdym razie to jest, że można się kurwa zatrudnić, żeby cię krowy wpierdoliły. Ja już wiem, co tam jest. Wy wiecie, nie wiecie niektórzy. Ten skurczybyk, który wie o sprincie, bo ja wiem już, o co chodzi ze sprintem. Tak, nie podobał mi się, ale chuj. To zobaczycie kurwa za 50 pięter, więc tam chuj. Więc jak ktoś tego nie zna, to nie wie, więc nie będę mówił, co tam jest. Zaraz to wam pokażę. No, kończąc wątek. Filmów z tego kanału też nie ma. I to dlatego, ponieważ te doświadczenia z podstawówki, nie? Jak moja teraz narzeczona, wtedy dziewczyna, chciała zobaczyć ten kanał, bo ja go wtedy już nie prowadziłem, bo też wspomniane zapały, tam były może z 3 odcinki. Jak ona chciała zobaczyć ten kanał, co ja tam wrzucałem, to mi się odpaliła taka kurwa, taki lęk w chuj. Zaraz pierdalaj, nic z tego nie ma. Taki, dobra, chuj, zaraz to zrobię. Taki lęk w chuj mi się odpalił i znowu to usunąłem. I ona była na mnie zła wtedy o to i ja wtedy byłem... Nie rozumiałem, czemu była zła. Teraz rozumiem. Jak kurwa bardzo byłem skrzywdzony przez tę sytuację, nie? W chuj, jakby masakra to była. Dobra, przechodzimy do fabuły i zaraz będę dalej pierdolił. Byłem trochę podejrzliwy, żeby tutaj dostać pracę na początku, ale wydaje mi się, że wszystko robi się coraz lepsze.
Cała sieć tych restauracji się rozrasta, co jest szokujące, ponieważ w ostatnim tygodniu słyszałem, że ta firma bankrutuje. Każdego dnia więcej i więcej ludzi pojawia się, żeby tutaj zjeść. Ale dalej coś sprawia, że dziwnie się czuję w tym miejscu. Może to jedzenie, więc spróbuję nic nie jeść stąd. Z tego miejsca. Dzisiaj był dziwny dzień. Średnia liczba zamówień cały czas rośnie, tak jak to było. Ale nie mogę tego samego powiedzieć o ilości ludzi. Dzisiaj widziałem kogoś, kto przyjechał i zamówił bardzo dużo jedzenia jako jedna osoba i potem po 10 minutach wrócił. Zamówił znowu dokładnie ten sam posiłek i znowu wyszedł i znowu wrócił po 10 minutach. Może po prostu dowożą jedzenie na imprezę albo do hotelu, ale jakiś dziwny niepokój to we mnie wzbiera. Idziemy do kibla, bo kurwa tam też jest kartka, bo już to wszystko przeżyłem. Tu ktoś ma kurwa sranie życia. No kurwa, jak mu się kurwa w dupie gotuje. Więc dzisiaj złamałem jedną moją zasadę. Ponieważ biuro nie daje nam przerw na jedzenie, więc nie mogę nigdzie pójść, a nie można brać tutaj jedzenia. Jakby naprawdę, ostatnio skrzyczeli na jednego klienta, który wziął tutaj jedzenie. W każdym razie zjadłem dzisiaj burgera. Nie był zły, nie czuję się źle, więc będę mógł brać jednego co jakiś czas. No, więc tu chyba miał kurwa srakersa potężnego. To chyba wszystko już z fabuły, co tam. Tu jeszcze jest ta zajebista buźka, którą wam pokażę. Tak wyglądam, jak zjem kilogram spermy. Więc proszę bardzo. Można mi teraz to wkleić na mordę, ponieważ dzisiaj też jadłem kilogram spermy, jakby ktoś chciał wiedzieć. Kończąc wątek. Kontynuując wątek też. Nie wiedziałem, czemu była na mnie zła, ale teraz rozumiem. Jakby w chuj jest mi tego szkoda. I ostatecznie nic tutaj nie ma. W sensie nie ma nic takiej mojej historii tworzenia filmów nie ma. Aczkolwiek myślę, że te moje tworzenie filmów pomogło mi, kurwa, bardzo ten. Gdzieś tu powinien być klucz na tych mięsach, gdzieś do wyjścia. Aha, okej, dopiero teraz się pojawi klucz, nie? Bo tu ten skurwysyn musi wyjebać.
Czy tu gdzieś na ziemi jest klucz? Bo ja go tak... O, a tu jest, dobra. Dobra. I ten skurwysyn jest szybki. Aj, i on robi ten efekt, że robi ten jump. Kurwa. Tu? Tu, tu, tu? Gdzie? Gdzie są drzwi? Nie spierdalaj. Tutaj, dobra. Bo on sprawia, że drzwi się robią niewidzialne. Jakby ktoś nie wiedział. No. Bo to moje tworzenie filmów w przeszłości naprawdę mnie w chuj jakby ukształtowało, dlatego jestem w stanie teraz robić to, co robię w sensie z tymi filmami. Bo uważam, że mój montaż nie jest najgorszy, w sensie jak się postaram, bo jeżeli są takie jak tutaj te filmy jak te Spooky's House of Jumpscares, choć teraz to jest Spooky's Jumpscare Mansion, ale no tak jak to jest teraz, to tutaj się za bardzo nie wysilam w montażu, bo no też nie ma gdzie w zasadzie. To jest takie moje chodzenie i pierdolenie. Może w Slenderze będzie trochę większe pole na jakieś kurwa żarty, żarciki, kurwy szmaty, bo no to jest to, co mówię, mi się nie wydaje, że jestem śmieszny, ale może mam trochę zaburzoną percepcję, no bo taki teraz jest content, że siedzę, napierdalam sobie w to, no i tak naprawdę w głównej mierze to jest moje pierdolenie. I dlatego ja tego tak nie odbieram. Więc daj znać, jeżeli to dotrwałeś do tego momentu i cały czas oglądasz. Daj znać, czy kurwa jestem nudny, może jestem kurwa nudny w chuj po prostu, wiesz. I powinienem się zastanowić nad swoim życiem. Ja tak często pierdolę w ogóle takie jakieś głupoty o tym kurwa, że wiesz, że kurwa, że się zabije i tak dalej. To jest kurwa wszystko oczywiście całkowicie żarty. Ja po prostu... Ja jestem zjebany, wiesz. Ja jestem zjebany strasznie. Bo ja teraz będę... Zauważyłem, że teraz zmieniam trochę kurwa ten, bo najpierw mówiłem do wszystkich, teraz mówię do ciebie. Więc po prostu uznajmy, że będę mówił do wszystkich. Tak naprawdę chyba tylko ty to będziesz oglądał. Ja jestem zjebany, wiecie? Ja takie rzeczy pierdolę. Już to mówię na ostatnim odcinku, że ja też strasznie dużo przeklinam i to nie jest tak, że ja kurwa robię to na siłę. Tylko że ja taki po prostu jestem. Ja nie udaję nikogo na tych filmach, ja jestem sobą. Ja jestem w kurwę wulgarny, jakby naprawdę. Uwielbiam. Ja powiem szczerze, ja uwielbiam przeklinać. Bo jakoś nie wiem, po prostu to jest takie kurwa tożsame ze mną, to przeklinanie.
Więc to i też jestem pierdolnięty, bo pierdolę potem takie głupoty, wiecie. Się zajebie i tak dalej, nie? Wiecie, to są kurwa wszystko... Nie będę mówił, że żarty, bo to jest takie dziwne powiedzieć to żartem.
Oh, hi. I didn't think you'd make it this far. And you got an axe.
Chwila.
Nice.
Masz siekierę, fajnie. Gratulacje.
Just about there.
Jesteś już prawie tam, tak mi się wydaje.
I didn't really have a gift ready, so...
W zasadzie nie mam przygotowanego prezentu, więc sza.
There you go. Unlimited stamina.
Proszę.
You'll never, ever run out.
Nielimitowana stamina. Nigdy się nie skończy.
So, see you later.
Więc do zobaczenia później. I widzicie, kurwa, i to jest ta nielimitowana stamina, przed którą mnie ostrzegał widz. Że nie mogę, kurwa, sprintować do chuja. Mogę napierdalać tą siekierką, ale nic mi to nie da. No, to jest cały sekret. Tak mnie, kurwa, zrobiłeś bambuko. No. I co tym pierdolę takie zjebane rzeczy, ja też potem... Ej, mogę rozjebać to gówno czy coś? No chuj. Ja mam wyjebane w ten telefon, niech spierdala. Jak ktoś wie, o co z tym chodzi, niech mi to kurwa napisze w komentarzu, bo ten... Dzisiaj macie dużo misji, piszcie dużo komentarzy. Właśnie, kurwa, nie żebrzę ostatnio o lajki, o subskrypcje. Znaczy, ostatnio. Nigdy tego nie robiłem i ziomek powiedział, że może powinienem to zacząć robić. Ale już trochę późno, nie? A, myślę, że otworzę te drzwi? Nie ma chuju jebany. Subskrypcja, łapka, kurwa jebana i idę dalej. Słyszysz, kurwa cieciu jebany? No. Się agresywny kurwa zrobiłem na tym odcinku. I zostało mi już kurwa tylko pierdolone 15 pokoi i kończy się ten horror jebany. Przechodzenia dwa razy tego samego i mam nadzieję, że teraz jest audio dobrze nagrane, bo jak nie, to rozpierdolę sobie kurwa łeb o ścianę i się kurwa skończy już granie w tą grę jebaną. Szczerze powiem, cieszę się już. Slender The Arrival jest kupiony, więc będę mógł w niego ponapierdalać, tego Slendera, kurwa Blendera, śmiecia jebanego. Więc cieszy mnie to, bo powiem szczerze, jestem już trochę zmęczony tą grą, bo też ile można, dlatego też kończymy te odcinki tyle teraz po 200, a nie po 100, bo kurwa, no wiecie, ja chcę już zagrać w coś innego. A na tym wydaje mi się, że też was może nudzić to, że cały czas są uploady z tego. Tak mi się wydaje. Wy małe kureweczki moje. Mamy to. Więc kurwa, mamy to. Nie będę nic mówił. Pierdolnij lajka, pierdolnij kurwa suba i chuj. I ja spierdalam. Widzimy się jeszcze w tym tygodniu.